Czyli w ogóle na takim spotkaniu niezwykłości to jesteśmy z mężem pierwszy raz. I w sumie nie byliśmy za mocno przygotowani, ale widzę, że tutaj przychodzą bardzo dużo różnych ludzi różnego zainteresowania. Niektórych interesuje muzyka, niektórych interesuje jeszcze coś innego, wróżby i nie tylko. I dlatego, żeby siebie zareprezentować tak prawdziwie tym, czym się zajmujemy, no to musimy więcej mówić i coś wyjaśniać dla ludzi. W naszej ofercie podajemy to, że my gramy na instrumentach takich jak gongi i misy himalajskie, tybetańskie. Reprezentujemy również swoją muzykę, którą nagraliśmy, czyli kilka płyt. To również dźwięki uzdrawiające. No i tutaj jesteśmy, żeby zaprezentować tą metodę, którą się zajmujemy, również kosmoenergetykę naukowo-praktyczną, dlatego że ja jestem progresorem na tej dziedziny nauki i również jeszcze prezentuję tutaj swoją książkę. Ja już pokażę. To jest ta książka. Tak, i to jest najstarsza metoda uzdrawiania, czyli ona teraz jest bardzo popularne mówić o medycynie energoinformacyjnej, czyli kosmoenergetyka przynależy do medycyny energoinformacyjnej i od 2009 roku jest uznana przez WHO. Czyli uzdrawianie ludzi na poziomie ciało, energia, dusza.
Mówi Pani uznana przez WHO, czy to nie jest konkurencja dla wszystkich koncernów farmaceutycznych?
Oczywiście, przede wszystkim, że tak, dlatego że leczymy bezinwazyjne leczenie jest, leczymy bez żadnych tabletek, zastrzyków, leków, antybiotyków, a idzie transformacja całego organizmu przez przekazywanie częstotliwości, dlatego że każdy człowiek ma swoją wibrację, swoją częstotliwość i kiedy jest jakieś zakłócenie w organizmie, to cierpi na tym ciało, przede wszystkim fizyczne i również nasze ciała subtelne. Kosmoenergetyka zajmuje się tym, że przekazujemy tą równowagę organizmu, idzie regeneracja całego ciała w bardzo szybkim czasie, ludzie zdrowieją. A kiedy to jest połączone jeszcze z sesją na przykład gongów i mis, bo my również to łączymy, to jest po prostu piękne rezultaty.
Na jakim etapie kosmoenergetykę można stosować? Mówimy o etapie zachorowania, dolegliwości. Na jakim etapie?
Jak każdą metodę, to co ze wschodu, ja pochodzę ze wschodu, to najczęściej mówimy, że lepiej zapobiegać, jak już leczyć. Czym szybciej człowiek przyjdzie, możemy zdiagnozować, czyli jestem w stanie zdiagnozować, jakie już są zakłócenia w aurze człowieka i wtedy jesteśmy mu w stanie pomóc jak najszybciej. Wtedy jest współpraca. To nie jest tak, że człowiek oczekuje cuda od uzdrowiciela, a my z nim współpracujemy. Czyli jeżeli jest choroba, powstaje, to jest już zmiana gdzieś w zachowaniu człowieka i nasze ciało mu przekazuje <laughs> takie znaki. Niestety nie zawsze człowiek jest w stanie odczytać te znaki, a choroba jest naszym w sumie przyjacielem, dlatego że mówię, że halo, halo, musisz coś zmienić w swoim zachowaniu.
Mówiła Pani o diagnozie. Jakimi sposobami czy technikami Pani się stosuje, diagnozując osobę? Czy są to jakieś przyrządy czy zdolności?
Ja pochodzę z rodziny uzdrowicieli i to przekazywano u nas zdolności od wieku. Również moje dzieci, mam dwie córki w wieku 29 lat i 25, oni też posiadają te zdolności, dlatego patrząc na człowieka potrafimy odczytać z jego aury jakie zmiany. Również czytamy z czakr, czyli centrów energetycznych i nie potrzebuję w sumie żadnych przyrządów, bo ja jestem tym przyrządem. O tym, że jeśli ja nauczam kosmoenergetyki, to swoim uczniom przekazuję wiedzę, jak można przy pomocy różdżki sprawdzić, w jakim stanie aura, w jakim stanie czakry, czyli praca tych centrów energetycznych, dlaczego zakłócenia powstało w ich polu. No i także nie używamy żadnych takich przyrządów.
Jeżeli ktoś czuje się zawiedziony całym potencjałem farmaceutycznym i medycyną akademicką, czy może znaleźć u Państwa jakiś ratunek?
Tak, oczywiście.
Na czym on polega w trudnych sytuacjach?
Na czym on polega? Czyli, tak jak ja już dzisiaj wspominałam, że to jest medycyna energoinformacyjna, a wszystko jest informacją i energią. My po prostu zmieniamy tą informację negatywną na pozytywną, ale również jest współpraca. Czyli współpracujemy, uświadamiamy człowieku, co jest, czy trzeba zmienić jego nawyki myślowe, jego świadomość. Przede wszystkim, jeżeli będzie chciał współpracować, to współpracujemy. Natomiast jeżeli człowiek nie jest gotów zmienić sam siebie, to jemu uzdrowiciel jest w stanie pomóc na krótki czas. Jeśli człowiek nie zmienia swoich zachowań i myślenia, to nie jesteśmy w stanie mu pomóc na stale. No, czyli współpracujemy ze swoim pacjentem, a wiadomo, że człowiek 80% składa się z wody, czyli z różnych płynów.
To my w trakcie seansu ladujemy również wodę energetyczną. I w książce, którą wydałam, również są badania naukowe i są pokazane, jak zmienia się struktura wody, czyli płynów w organizmie człowieka. I wtedy szybciej przechodzi ta transformacja i wyleczenie z chorób.
Niesamowite niezwykłości. Jeszcze tylko poprosimy o informację, gdzie można z Państwa znaleźć.
Jesteśmy w Poznaniu, prowadzimy Centrum Kosmoenergetyki Anahata i to teraz zmieniliśmy lokalizację i jest nowy adres, ulica Tuwima 56. Zapraszamy.
A strona?
Strona internetowa również jest bardzo prosta, www.walentyna.pl lub kosmoenergetyka.pl.